Cześć, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na film o Casio G-Shocku GDF-100. Porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda, jakie ma funkcje, co tutaj jest ciekawego. Ale na początek zapraszam Was na te przebitki, a chciałbym, żebyście się skupili na tym, jak i pod jakim kątem na tym ekranie widać cyfry. Tam będzie i stoper, i godzina, i będzie i słońce, i taki półcień, i cień, bo chodzi mi o to, żeby rozwiać mit, że na nich słabo widać. Generalnie nie jest tak naprawdę źle, tylko to wszystko zależy od tego, pod jakim kątem będziemy zerkali sobie na ten zegarek. Także specjalnie nagrałem to w różnym świetle, żebyście mogli zobaczyć, o co mi chodzi, bo ma to znaczenie. A słyszałem opinię, że po prostu na nich słabo widać. No ale mówię, według mnie nie jest aż tak źle, są gorsze egzemplarze, wyświetlacze w egzemplarzach, także tak mi się wydaje. No dobrze, no więc zobaczcie, jak się tutaj to ma pod różnym kątem. O, wchodzi tutaj nam lampa. Tak to wygląda. I zobaczcie, co my tutaj mamy. A mianowicie od samej góry mamy taką podziałkę na datę. Dzisiaj mamy 5 sierpnia, wtorek. Zobaczcie, tak to jest tutaj zrobione. Napis Twin Sensor. Mamy tutaj DST, no ale na tym wyświetlaczu akurat takie drobne tutaj wstawki to faktycznie nie są to zbyt dobrze widoczne. Jest to czas letni. Tutaj mamy godzinę z minutami i sekundy na dole. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Generalnie sama godzina jest dosyć duża i tutaj z czytelnością nie jest aż tak źle. Cały czas mi się coś odbija, ale no to ciężko ustawić już tak, żeby nic nam sprzęt nie wyłapywał. Zaznaczam, że na żywo ten zegarek jest dużo bardziej czerwony, nie tak bardzo pomarańczowy. To jest tylko, to sprawia oczywiście telefon, że tak to wygląda. No ale dobrze, wracając, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj taki interwał 10-sekundowy, tak naprawdę dwa razy po 10, bo jedne 10 jest wypełnione, a drugie 10 jest zapełnione. Zobaczcie. Zapełniane, później dojdzie nam do kolejną dyszkę, odliczy i zacznie ją wymazywać. O, tak to się ma. Tak to tutaj sobie Casio wymyśliło. To jest negatywny wyświetlacz, więc w wersji z pozytywowym mamy to odwrotnie oczywiście, ale na tej samej zasadzie.
No i dobrze. To może zacznijmy sobie od dodatkowej, albo nie, zacznijmy sobie od tego, jak to wygląda. Jest to w ogóle moduł czteroprzyciskowy. Tutaj mamy tylko taką podporę na palec, powiedzmy, która może ułatwić nam wybieranie funkcji, ale do tego też przejdziemy. Światło mamy umieszczone tutaj. Podświetlenie jest fajne. Na żywo nie jest takie niebieskie jak w telefonie. Zobaczcie sobie, całkiem spoko, dwie diody tutaj od dołu. Z taką dwie czy dwie? Tak, są zdecydowanie dwie. Tak to wygląda. Na żywo jest dużo takie, jakby bym powiedział, bielsze to światło. Dobrze, po tej stronie dwa przyciski. Tutaj sensor odstawiony, zdecydowanie przypomina to GW9200 Risemana. A mianowicie też po tym, że ma wysokościomierz i barometr, co było charakterystyką tamtego modelu. Tak to się prezentuje. Spójrzcie jeszcze raz od góry. Przejdźmy do boku. Tutaj pasek skręcony, bezel skręcony. Dziwnie wygląda ta podporka. Na początku myślałem, że są tu jakieś czujniki, ale nie, on jest tutaj z tej strony. To jest po prostu taki element. Od spodu zobaczcie. Tutaj widzimy, dekiel jest trochę taki odstający na ten właśnie sensor. Moduł 3255 GDF-100. Zegarek generalnie już jest trochę na rynku. Z tego co wiem, to pierwsze wersje były chyba już w 2011-2012. Z kawał czasu. W sumie dziwnie tak naprawdę, bo Riseman chyba też był w tym czasie produkowany. No ale różni go tym, że tutaj nie mamy ani Solara, ani Waveceptora, więc jest to trochę taka Riseman bez tych funkcji. A szkoda, bo tak naprawdę może nie tyle co Waveceptor, ale Solar fajnie by się przydał tutaj w tym zegarku, no bo jednak moduły troszkę baterii zabierają, takie podświetlenie tak samo. Więc jeśli będziemy tego używać dużo, no to na pewno wydrenujemy baterię szybko. Spójrzcie jeszcze na te drobne przyciski. Słyszałem opinię, że niektórzy mają problem z naciskaniem. Generalnie tak jak faktycznie od góry złapiemy, to faktycznie może to lekko blokować, ale spójrzcie, nie jest źle. Bez problemu można wciskać po prostu na płasko. I tak to wygląda. Ok.
No i dobrze, przejdźmy może do tej dodatkowej funkcji, o której wspominałem, to jest wysokościomierz. Zaczynamy, tak to wygląda. Widoczna godzina, to jest fajne, będzie to widoczne w każdej funkcji, także pod aktualną godzinę, którą mamy. Fajna opcja. Wysokościomierz, zwróćcie uwagę, 80 metrów. Z tego co mi wiadomo, ja mieszkam na 75, więc jesteśmy gdzieś blisko. Czasami mi pokazywał 85, ale teraz widzę 80, więc jeszcze bardziej się zbliżył. Temperatura troszkę przestrzelona, no wiadomo, bo zegarek gdy nosimy i tak dalej i dotykamy, bawimy się nim, no to na pewno przyjmuje tą temperaturę z ciała i odczyty to nie można się im sugerować. Polecałbym podwieszenie go na 20 minut, powiedzmy gdzieś na, gdzie nam zależy, żeby sprawdzić tą temperaturę gdzieś, żeby nie dotykał ani ściany, ani podłogi. Wtedy będzie odczyt najbardziej prawidłowy, bo tak to mamy przestrzelenie i to dosyć spore, bo podejrzewam, że jest tutaj gdzieś w pomieszczeniu może 23 stopnie. Tak mi się wydaje. <clears throat> No ale na usprawiedliwienie każdy, który posiadałem z termometrem Riseman, Madman, to generalnie każdy przestrzelał, więc ten chyba nawet przestrzela najmniej, wydaje mi się, więc to jest akurat na jego plus. Tak to wygląda, widzicie, temperatura sobie rośnie od samego patrzenia na niego. Tak to wygląda. No ale dobrze, przejdźmy z powrotem do timekeepingu. Tak to wygląda. To widzieliście przejście z tej funkcji przez naciśnięcie mode. Od razu wracamy tu do timekeepingu i jedziemy. Mamy tutaj opcję też dodatkową. Mamy mianowicie barometr. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj ciśnienie 1004 hektopaskale. Temperatura sobie cały czas rośnie, a będzie rosła. Zobaczycie jeszcze dalej, bo no mówię, tak jak przyjmuję temperaturę dosyć mocno. Sorry za te odbicia, ale ciężko go utrzymać, żeby mi się tu nic nie odbijało, a było widać dobrze tarczę. Klasyka zresztą. Jedziemy dalej. Mamy tutaj czas światowy, Nowy Jork, godzinę w Nowym Jorku z DST włączonym. Dodatkowo godzinę, jaką mamy u nas, więc też fajnie, bo możemy zostawić sobie zegarek w tej opcji, gdzie gdzieś sobie wyjedziemy, bądź nas coś interesuje z zagranicy. Także bez problemu. Widać tutaj. Nazywało się to jakiś dual time'em. Jedziemy dalej. Stoper, zobaczcie, odpalamy tutaj przyciskiem Alti. Setne, sekundy, minuty, godziny. Możemy jakąś horrendalną długość stopera, chyba 99 godzin bodajże. Tak mi się wydaje, poprawcie mnie, ale tak mi się wydaje, że to po prostu jest praktycznie 99 godzin stoper. Split time oczywiście, to mamy podpisy, jakbyśmy widzieli reset tak samo. O.
Co mamy dalej? Odliczanie, timer. Podoba mi się, że ten zegarek jest widoczny w każdej sekcji, to jest spoko sprawa. Timer tak samo możemy dosyć długo. Teraz zobaczymy, jaki tu mamy zasięg. Oho, także chyba... O, 24 godzinny. No, tak widzicie. Także bez problemu. To jest 24. No i mamy alarmy, mamy ich 5. Zobaczcie, tutaj w tym okienku przechodzimy przez kolejne. SIG oznacza uruchomienie sygnału co godzinę pikania. Często o to pytacie. W większości G-Shocków jest to w opcji alarmu pod nazwą SIG. I zobaczcie, alarmy mamy uruchamiane w taki sposób, że widzimy to jako on. Dodatkowo ten symbol klasycznie, on będzie wyświetlany w głównym ekranie. I żeby go ustawić, wystarczy przytrzymać i zmieniamy sobie tutaj przyciskiem Alt i godziny, minuty. Tak to wygląda. Od razu nam się uruchamia, więc nie musimy potem tego klikać dodatkowo. Po prostu jak zatwierdzimy godzinę, od razu alarm jest uruchomiony. Teraz go gasimy, a tym przechodzimy przez kolejne. Tak to wygląda. Wracamy do głównego ekranu. Tak to się prezentuje. Także funkcje nie dość, że podstawowe, to dodatkowe tego wysokościomierza z termometrem. Zobaczcie, altithemro, to tak mamy sobie to opisane. I teraz odczucia, jakie mam osobiście, to generalnie zegarek mi się podoba, mimo że brakuje mu tego Tough Solara. Już nie mówię o tym Scepter, to jeszcze pół biedy, ale ten Tough Solar to by było miłe tak naprawdę w nim. Naprawdę zrobiłoby z niego troszkę bardziej, że tak powiem, premium. A tak to mamy w sumie, jakby to powiedzieć, ciekawy zegarek, ale jakiś taki przez to nijaki. Chyba dla mnie jeszcze tak naprawdę całą szalę przechyla na jego to, że nie do końca mi się podoba, to pasek. Pasek jest jakiś moim zdaniem twardy. Może dlatego, że kojarzy mi się z Cały zegarek z Risemanem, a tam jest ten mięciutki pasek fajny. A ten mi przypomina chyba GA100 bodajże. Na plus jest ta klamra metalowa, te zapięcia generalnie spoko podwójne, ale sam zegarek, sam pasek jest jakiś taki moim zdaniem twardy. Tu ma wypustki, które też jakoś tak mam wrażenie, że zbyt mocno odstają. Ja też nie mam zbyt dużej łapy, tak naprawdę niecałe 17 nadgarstek. Zrzucę sobie tutaj Modmana. Jeszcze tylko taka przymiarka, zobaczcie, jak to wygląda. Tak i generalnie sam wygląd na ręce i tak dalej, to podoba mi się, że tak to ujmę. Jest wszystko ok. Ale coś mi tu brakuje generalnie, nie wiem. Więc może żeby ten pasek był przyjemniejszy, to chciałoby się go nosić więcej. Takie mam wrażenie, ale sami ocencie, ogólnie jest fajny, dosyć rzadki. Takie mam wrażenie, że u nas w Polsce nie ma go za dużo. Też nie widziałem za dużo filmików o nim, więc mam nadzieję, że komuś się przyda, żeby ocenić, czy warto gdzieś go szukać. Zobaczcie, on w stanie jest idealnym. Na ekranie nie ma żadnej ryski, to wszystko, co ewentualnie widać, to są jakieś paproszki. I też jeszcze może szybkie porównanie na koniec z negatywowymi wyświetlaczami, które mam. A tutaj W800. Zobaczcie, tak to się ma do tego. W800 zdecydowanie większe cyfry. Tak to wygląda. Tu A168. Bodajże tak on jest pisany. 168 na pewno model. To jest klasyczny Casio, ale też negatyw, zobaczcie. Zdecydowanie przewaga GDF 100. Co my tu mamy jeszcze? Może 6900, o, z takim negatywem. Tak to wygląda. Jest naprawdę fajnie na nim to widać. Patrzcie, mam jeszcze MIP, ale no tutaj to nie ma co porównywać. Tu zdecydowanie jednak GDB 200 wygrywa. Spójrzcie, jak to wygląda. No ale nie chodziło o porównanie, tylko żeby było widać, jaka to różnica moim zdaniem. Ekran jest spoko. Może się podobać w tej konfiguracji. Mówię, na żywo nie jest taki pomarańczowy, to tylko na filmie.
Spójrzcie sobie jeszcze raz na jak to jest skonstruowane. Generalnie konstrukcja czuć, że jest w porządku, jest tak dosyć zwarte. Pasek nie jest taki trzeszczący, ale mówię, mógłby być generalnie większy. Może kwestia tego, że powinien być więcej używany, a nie był przez tyle lat na pewno, bo jest w dobrym stanie. To jest mój świeży zakup, nie miałem takiego modelu wcześniej. Spójrzcie, tutaj jest jak nówka, ale ma już na pewno swoje lata. Niestety mówię, nie wiem dokładnie, który to jest rok. Podejrzewam, że z 10 lat na pewno. Zobaczcie te wypustki z bliska. Tak to się prezentuje. Zapraszam Was na kanał, zerknijcie, co tam mam jeszcze. A trafiają się ciekawe kąski. Zapraszam do subskrypcji, to może Wam się jeszcze coś ode mnie wyświetli kiedyś na temat jakiegoś Casio. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. A jeszcze może, bo chciałbym zrobić osobny filmik, ale na sam koniec jeszcze wrzucę ustawienia. Może komuś się na teraz przyda, a za jakiś czas na pewno powrzucam od reszty zegarków same ustawienia, żeby było łatwiej. Przejedźmy, tylko przytrzymajmy sobie tutaj klawisz Adjust, macie oznaczony, gdzie on się chowa, jest tutaj, od Mode mamy tu, Alti i światło tutaj. I teraz tak, pierwsze mamy strefę, to nie jest wybór World Time'u, tylko w strefie dla mnie najbliższa, więc Berlin. No tak to wychodzi, zmieniamy sobie klawiszem Alti, musimy przejeżdżać całą pętlę, nie możemy się cofnąć, no nie mamy tutaj klawisza, to jest taki moduł. <clears throat> Klawiszem Mode przechodzimy sobie dalej, mamy tak, włączenie Daylight Saving Time, więc mamy sierpień aktualnie, nasza półkula ma czas letni, więc jest uruchomiony. Przechodzimy sobie dalej, tryb 24-godzinny albo 12, wtedy dostajemy to P, które nam mówi, że jest po południu. Zobaczcie, tak to wygląda. Generalnie preferuję 24-godzinny. Lecimy dalej modem, zmieniamy na tu już możemy sobie ustawić nawet sekundy, zrestartować, godziny, minuty, rok, miesiąc i dzień. Dodatkowo mamy tutaj dźwięk klawiszy do ustawienia. Zobaczcie, zmieniam, jest opcja mute, czyli wyciszony, dostajemy taką przekreśloną nutkę. No i to jest faktycznie minus tego negatywu, bo tutaj te malutkie znaczki, widzicie, są czytelne średnio. Jeszcze zobaczę, jak wygląda. Nie, no na żywo zdecydowanie lepiej. To też miejcie na uwadze, że to jest tylko telefon. Nagrany telefonem, więc Naprawdę na żywo nie ma takiej tragedii. Tak to wygląda. Zmieniamy, a ja akurat lubię dźwięk tutaj klawiszy. Do wyboru jeszcze długość podświetlenia. No mówię, przez brak Tough Solara u mnie zegarki ustawiam zawsze na najkrótszy. Mamy jeszcze ten 3-sekundowy. Ale myślę, że nie ma co drenować baterii. Nie mamy tutaj autolightu. Więc w sumie, no i dobrze, bo i tak by nikt go nie używał właśnie ze względu na brak solarnego zasilania, bo szkoda baterii. No i jeszcze wybór jednostek. Tu akurat temperatura widzicie w Celsjuszach, Fahrenheit do wyboru, wysokościomierz w metrach bądź w stopach. Tak to wygląda. No tutaj faktycznie jest to mało widoczne. Metry to zdecydowanie lepiej, no ale tak to wygląda. No i jeszcze jednostki od barometru tutaj, mianowicie <clears throat> hektopaskale. No patrzę, bo tak coś widziałem jakieś tutaj chyba może delikatne ryski, ale strzału nie ma. Generalnie zegarek jest w ładnym stanie. Tak to wygląda. No i to by było na tyle. Zatwierdzamy adjust. Wracamy do timekeepingu. Tak to wygląda. A, jeszcze nie wspomniałem, bo jeśli mamy tutaj barometr, to tutaj to oznaczenie jest powiedzmy takim wykresem, który był w Risemanie, tam był graficzny zmian ciśnienia, to tutaj jest on taki powiedzmy na tej zasadzie, że on tak wskazuje w tą czy we w tą zmiany tego ciśnienia. Aktualnie mamy delikatnie wzrost, bo tutaj widzicie jest plus 5, minus 5 barów w hektopaskalach i ta zmiana będzie tak wskazywana tym tutaj, tą tutaj powiedzmy, że strzałką na tym wykresie. Tak to wygląda. O, temperatura już widać 2 stopnie więcej, także sobie rośnie, więc nie dojdzie też do temperatury ciała, to tak nie zadziała, więc zostanie coś tak pomiędzy, więc no te odczyty są niestety takie, jakie są. No jestem ciekawy, jak tam, czy macie, czy używaliście może jeszcze jakiś inny ciekawy zegarek z tego typu dual sensorem macie. Ciekawy jestem waszego zdania, ale tak poza tym to mówię, zegarek jest generalnie fajny. Mógłby mieć po prostu lepszy bezel i pasek, to jest to, co bym chciał od niego. Już można mu wybaczyć ten brak tego Tough Solaru. Jakoś się tak człowiek przyzwyczai do tego. Przynajmniej się wymienia bateria, nie trzeba jeszcze co chwilę zerkać, jak tam bateria w naszych zegarkach z solarem, które leżą i się marnują. No to jest niestety smutne. Tak to wygląda.
Czy przytrzymanie cofnie nas z powrotem? Jestem ciekawy. Nie, nie ma tutaj tego. Możemy chyba jeszcze sobie w alarmie sprawdzić, jak się ma alarm. O, przytrzymując tak, tak to będzie brzmiało. Generalnie jest słychać, ale nie wiem, czy to kogoś obudzi. Może kilka alarmów pod rząd. <laughs> Kiedyś próbowałem, żeby tylko tym się wybudzić z rana, no to można sobie pospać, więc uważajcie. <laughs> Tak to się jeszcze zerknijcie i to by było na tyle. Przypominam, zostawcie coś po sobie i do następnego. Na razie. To jeszcze szybki rzut na podświetlenie w normalnym świetle. Trochę mniej. No i gaszę całkowicie. O, ale będę postarał się podświetlać często, żeby nie gubił aparat ostrości. Zobaczcie, mocno. Tak to wygląda, aż oświetla.